Cześć! Witam Cię w kolejnym moim filmie. Tym razem będzie to połączone z haulem lumpeksowo-zakupowym, trochę ręcznych zabaw z szyciem. No i też będzie ten różowy outfit, który Wam obiecałam, bo to akurat mi przypasowało w lumpeksach w tym tygodniu. Więc jeżeli jesteś ciekawy, co kupiłam i co udało mi się znaleźć, zapraszam do oglądania. Z tego co widzę, inwestycja w lampy i w mikrofon opłaciła się, bo jakość jest chyba teraz milion razy lepsza, zwłaszcza dźwięku. No dobra, no to zaczynamy. Zacznijmy może od tego, że bardzo marzyła mi się spódnicą, halka, nie wiem jak to dokładnie określić, dodatek tego typu. Zobacz, tu, tu i tu. Bardzo chciałam coś takiego i nie mogłam tego znaleźć. Mogłabym to kupić na Vinted pod postacią spódnicy i wypróć podszewkę, ale jakoś nie kręciło mnie to. I szukałam po lumpeksach, też szukałam, bo ktoś mi doradził właśnie w strojach karnawałowych i w przebraniach, ale nie mogłam znaleźć nic takiego. Wstąpiłam więc do pasmanterii, kupiłam tiul, gumkę, troszkę takiej ozdobnej koronki i zmajstrowałam coś sama. Koszt tego ogólnie to było około 3 dych, więc wydaje mi się, że całkiem przyjemna cena. Szyłam to parę godzin. Parę godzin, bo nie mam maszyny i szyłam to wszystko ręcznie. Może komuś, kto jest bardziej wprawiony w takich rzeczach, wyszłoby to lepiej. Niestety ja mam dwie lewe ręce do prac manualnych, więc nie wyszło mi to najlepiej. Znaczy, wyszło spoko, ale zajęło mi to po prostu dużo czasu. Już pokazuję Ci to na sobie, ale założę to po prostu do tej białej sukienki, bo już nie wiem, z czym to nawet połączyć. Myślałam o jakichś takich krótkich, skórzanych spodenkach, których nie mam. Więc już pokazuję Ci to w ten sposób. I powiedz, czy to fajnie wygląda. Ja nawet nie wiem, czy w to wejdę, bo zrobiłam trochę ciaśniejszą gumkę niż mam talię. O, niby się ciągnie, ale nie wiem. Jak nie pokażę na sobie, to pokażę po prostu z bliska.
Kolejna rzecz też nie jest związana z lumpeksami. Jest to pierwsza i pewnie ostatnia, znając mnie, rzecz zamówiona z Vitkaca. I nie chodzi tutaj o żadną czarną reklamę bądź złą opinię o tym sklepie, bo zachowali się superancko. Chodzi tylko o to, że to jest coś, czego szukałam. Wypatrzyłam to w TK Maxie, ale było jedno do pary. To są kolczyki. I w TK Maxie był jeden. I udało mi się znaleźć właśnie takie same w Vitkacu na przecenie. I chyba to była najtańsza rzecz w ich sklepie. I są to kolczyki All Saint. I kosztowały stówkę. A pokazuję Wam to w sumie dlatego, że jak na jedną z tańszych rzeczy w ich sklepie jest to pięknie zapakowane. Jest to zapakowane tak, jakby kosztowało dużo, dużo więcej moim zdaniem. Pięknie zawinięte w papierek. Dużo tego papierka, papierków, naklejków i wszystkiego. Woreczek przeciwkurzowy. A jest tu nawet instrukcja, jak dbać, bo z czego są wykonane, że nie wolno ich moczyć, psikać perfumem, tralalala. A kolczyki prezentują się tak. Są to takie długie łańcuchy. No. Tak jak mówiłam, mam rozciągnięte uszy, ponieważ przez długi czas nosiłam tunele. One trochę się wstąpiły, ale nie do końca. Więc nie wiem, czy ten rodzaj zapięcia będzie trzymał się na moich uszach, czy po prostu nie przejdzie na drugą stronę. A jeżeli tak by się miało być, to po prostu zmienię zapinki, chociaż szkoda, bo to są ładne i logowane. Lubię takie pierdoły. A już pokazuję Ci je z bliska i na sobie. Po prostu.
No i przechodzimy do różowych zakupów. I jedyne, czego nie znalazłam, to żadnej kurtki bądź okrycia wierzchniego. Nie chciałam kupować tego nowego, ponieważ szkoda mi było kasy, ale i tak przejdę do jednej z tych rzeczy, którą kupiłam nową, ponieważ nie mogłam znaleźć tego w lumpie. Miałam na oku, to są buty. Miałam na oku pewne buty, ponieważ w jednym lumpie pani powrzucała zdjęcia właśnie, jakie ma. Na zdjęciu wyglądały jak takie super kozaki za kolano i takie mocno różowe, a na żywo okazały się botkami do pół łydki i to w kolorze fioletowo-buraczkowym, co w ogóle mi do niczego nie przypasowało, więc teraz uwaga, poprosiłam mojego męża, pojechał mi do sklepu kupić buty różowe. Myślałam, że będzie miał jakieś opory, powiedział, że będę na niego krzywo patrzeć w sklepie, ale załatwił to, więc już Wam pokazuję te buty. To jest ogólnie, powiedzmy, mocno inspirowane pokazem Valentino chyba z zeszłego roku na wiosnę i Versace też wypuściło takie buty. To są takie. Ja już dawno je chciałam i trochę chorowałam na nie. Nie stać mnie było na buty od Valentino. Wiedziałam, że podobne miała też Zara i Bershka chyba. Bershka chyba nawet miała dwa rodzaje tych podeszw. A te na promocji udało mi się kupić mi, mojemu mężowi za 69 zł, więc całkiem okazyjna cena. I jeżeli ich nie oddam, bo nawet nie wiem, czy są wygodne, nawet ich nie przymierzyłam, to no, wykorzystam je do wielu rzeczy. Nie wiem, czy pamiętacie, mam taki zielony żakiet, płaszczyko, żakiet Versace, który ma wykończone rękawy takimi jedwabnymi mankietami i tam właśnie występuje różowy kolor. I wyobraziłam sobie, że te różowe buty będą idealnie z tym pasowały. A dzisiaj wykorzystam je do różowego outfitu. I lecimy dalej. Teraz już będą same rzeczy z lumpa. Więc pierwsza rzecz to jest spódnica. I to jest spódnica, widuję tą firmę w lumpach, ale kompletnie nic o niej nie wiem. Tak naprawdę wzięłam ją tylko ze względu na te kolory. Jest to spódnica firmy Neonoir. Nie wiem, jak to się mówi, pewnie jakoś po francusku. I ona jest poliestrowa. Dlaczego ja kupiłam poliestrową spódnicę? Ja byłam przekonana, że ona jest z wiskozy. Przysięgam, byłam przekonana, że kupiłam spódnicę z wiskozy. Oglądałam dwie i prawdopodobnie odłożyłam inną z wiskozy, a wzięłam tą z poliestru. No trudno, wykorzystam ją w lato, ponieważ jest piękna i jest taka, wiecie, to się tak zawiązuje po prostu wokół bioder. Ona jest trochę za długa do tego, co ja planuję dzisiaj zrobić, więc ja ją ubiorę bardziej coś na tej zasadzie.
Mam nadzieję, że nie będzie wyglądało to jak fartuszek. I to kosztowało w lumpie 7 zł na wagę. I kolejna rzecz z tego samego lumpa to nowe różowe rajstopy. Widziałam takie total różowe outfity i właśnie babeczki miały różowe rajstopy. Trochę intensywniejsze kolory, coś na zasadzie moich paznokci, widzicie pewnie tą różnicę. Ale jak już zobaczyłam, że były te i zapłaciłam za nie 3 zł, a tutaj jest cena nowych 40, to stwierdziłam, że nie będę wybrzydzać. Są różowe, są. Najwyżej stworzą mi trochę efekt kopytka świnki Piggy. I to jest kolejna rzecz do różowego outfitu. I ostatnia już rzecz z wczoraj. Wyobraźcie sobie, że też kupił to mój mąż. Jest to piękny, gruby, różowy, wełniany golf z takimi sznurowaniami Aleksandra McQueena z tej linii MCQ i on z wyceny kosztował 30 zł. Zobaczcie, ile kosztował nowy. Jest prześwietny i jak tylko wysłał mi zdjęcie, ja nawet nie wiedziałam, co to jest za firma. Mówię, musisz mi to kupić, ja to potrzebuję na film na jutro. A on mi jeszcze wysłał metkę, więc to w ogóle było takie wow. I nie musicie, ja mogę Wam pokazać. O, tu zdjęcie z lumpa. Bo to jest taki mega zbieg okoliczności, że cały tydzień planuję zrobić różowy outfit i nagle on trafia taką mega żarówiasto-różową rzecz. No, jest świetny, prawda? Zobaczcie, jaki ma długi golf. On jest taki, na 3 razy można go zawinąć, a nawet się wygłupiałam wczoraj, jak go przymierzałam. Można to ubrać jak kominiarkę praktycznie. Że masz taki kaptur obcisły i wystaje ci tylko buzia. Moje dziecko powiedziało, że wyglądam w tym jak awokado, w sensie, że twarz to pestka. Mam nadzieję, że uda mi się go ubrać bez brudzenia go makijażem. Będę próbować. Więc ja idę przygotować ten różowy outfit i już Wam się pokazuję, jak wyglądam w tych rzeczach. Cały czas chyba dotykam tego mikrofonu i mam nadzieję, że nie będzie przez to żadnych jakichś szelestów. Zapomniałam, że go mam. Mam nadzieję, że nie będę musiała nagrywać tego drugi raz. Więc ja idę się przebrać i ocencie sami ten różowy outfit, ale chyba właśnie spróbuję połączyć to z tym zielonym żakietem dla przełamania. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Zapomniałam jeszcze dodać, że wysłałam do swojego męża zdjęcie w tym różowym outficie, aby go ocenił i jeżeli tylko się odezwie, wrzucę to tu, chyba że nie będzie się nadawało do pokazywania. Zobaczymy, jakie on ma zdanie na temat różowej pańci.
I to już by było na tyle. Koniecznie daj znać w komentarzu, co myślisz o takim rodzaju filmów. O wszystkim i o niczym. Chciałam dodać, że nawet paznokcie pomalowałam specjalnie do tego filmu na różowo. No i to już by było na tyle. Zostaw po sobie jakiś znak w komentarzach. Jeżeli uważasz, że warto, zasubskrybuj mój kanał, wtedy dostaniesz na bieżąco powiadomienie, kiedy tylko wrzucę coś nowego. I co? Do zobaczenia!